Hej, dzisiaj taki no dosyć niespodziewany odcinek, ponieważ sama nawet nie wiedziałam, że kupię, ale jednak no ciężko było się oprzeć tej pięknej zdrapce, a tak dokładnie zdrapka Brylanty za 30 zł. A jeszcze mogłam wybierać, więc mam jedynkę. Bardzo lubię właśnie zdrapki z numerem 1 i mam nadzieję, że przynajmniej tutaj znajdziemy zwrocik. Oczywiście będziemy szukać trzech tych samych symboli, a jak znajdziemy właśnie ten tytułowy brylant, no to mnożymy razy 2, no a korona razy 5, więc żeby chociaż zwrocik był, możecie za to trzymać kciuki. Zapraszam do oglądania. To zaczynamy. No, zobaczymy, <laughs> czy dobrze podkusiło, czy też nie. Ale już dawno nie miałam tutaj możliwości podrapania tej zdrapki, a bardzo lubię czekolada. Choć nigdy nic wielkiego tu nie trafiłam. Chyba tylko jeden zwrocik miałam kiedyś. <laughs> Też dużo oczywiście nie kupowałam. Tu w pierwszej grze nie mamy nic. Przybliżę Wam, ponieważ no, są to mało widoczne symbole. Chodzi o to, żebyście dobrze widzieli wszystko. I tak, mamy tutaj złoto, kolczyk i trofeum, więc tutaj nie. Czekolada, klucz. No i tu wiadomo, że nic, bo szminka. No nawet podwójnie jeszcze nam nie dawają. Moneta. A drugiej monety już nie dali, więc trzeciej tym bardziej nie dadzą. Jednak minimalnie oddalimy. Może lepiej to będzie wyglądało w takim wypośrodkowaniu. Tu mamy tak świnkę. Już mamy grę piątą. Świnka, garnek i podkowa. Gra szósta. No i oczywiście mamy też pole bonusowe, bo na początku Wam nie powiedziałam, ale ta zdrapka nie jest nowa, więc wszyscy chyba już wiedzą, o co w tym chodzi. Gra siódma, aż tutaj zawędrował symbol.
No też biżuteria, ale nie tam. Tak. No to przechodzimy do gry ósmej. Mamy oksy, podkowę i worek. Przechodzimy do dziewiątej. No jeszcze mamy dużo szans. Prezent. O, prezent podwójnie. Pierwsza sytuacja taka się utworzyła, że mamy podwójnie, ale czy będzie potrójnie? Niestety nie. Szkoda, ale no, lecimy dalej. No nie, nie ma co tam się oglądać. Wstecz, kapelusz, pierścionek i właśnie ten symbol pierwszy jest tu. Tak, widzicie, jak to jest troszkę wydrukowane w cały świat, ale nieważne. To już wiemy, że nic nie będzie, ale oczywiście zdrapiemy, bo nie po to kupiona zdrapka, żeby jej tutaj nie wydrapać. Naszyjnik, szminka i trofeum. Ostatni tutaj z tego rządku gra 13. No, to było blisko, ale jednak nie. No to teraz przechodzimy do... Muszę chwilę przesunąć. Tutaj się nie mieści ta zdrapka. Muszę chwilę statyw zmienić w innym położeniu. No, powiedzmy, że coś takiego. Albo jeszcze kawałeczek. Lecimy z kolejną tutaj stroną. O, jakby tu była korona, byłoby pięknie. Zegarek. No już wiemy, że nic z tego. O, mamy naszego brylancika, ale on nam nic nie da, skoro jest jeden tylko. O, lustro, lustro i uwaga. No i niestety nie. <laughs> Kurczę, napięcie zbudowane, ale nic z tego, no nie?
O, safe, safe. Też było blisko. Kapelusz. No i o, to też było fajnie. Gdyby nie kapelusz. Tutaj już podwójnie ostro jadą, widać. Mogliby tak potrójnie, no nie? Gra 21. Tak. I jedziemy dalej. Oksy. Nie ma. Kolczyk. Dzwonek. I świnka. Ale może w bonusie na nas coś czeka. Szminka. No tutaj wszystko było inne. Już powoli kończymy. Gra 25. Torba. Kapelusz. Kufer. Tu mamy perfumy. Czekolada. I trofeum. Gra 27. O, tron, tron i mamy. <laughs> Mamy wygraną, jest. Aż musieliśmy czekać do gry 27, ale jak najbardziej mogliśmy poczekać, skoro trafiła się wygrana. O, jak fajnie. Czyli jednak mamy to. No pięknie, pięknie, pięknie. Złoto. Złoto, a może jeszcze. <laughs> Nie no i tak już jest fajnie. Więc spokojnie. Dzwonek. Moneta. No, jedynka dała radę.
Fajnie, że mogłam wybrać. Miło. Oksy. Klucz i no i tu mamy pierścionek. I zobaczymy, czy tutaj czeka na nas coś w bonusie. Musimy oczywiście wydrapać kwotę. Ale nie ma, jest gwiazda, ale nie szkodzi, bo mamy coś tutaj udało się. A co to będzie? Uwaga, uwaga. Gra 27 stronami. 30 zł. No to fajnie, zwróciło nam się. Mieliśmy zabawę za darmo. Mogłam powrócić do tej zdrapki. Powróciły miłe wspomnienia. No i mamy 30 zł odzyskane, taki jaki był wkład. Bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że się podobało. I dziękuję Wam za kibicowanie, bo to pewnie dlatego udało się tutaj wygrać, więc dziękuję, dziękuję. Dziękuję też za oglądanie i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa!